Kolejny dzień. Jedziemy na plażę autobusem linii 101, który właśnie tam stoi. A plaża się nazywa Mondello. Jedziemy w autobusie na tak zwanego Glonojada. Ola z kartką z przodu, my z Zojką środkowe wejście. Jedziemy na plażę.
Uważaj, bo ci skuter przyjedzie.
Z czekoladką. Nie, to dobry pomysł, wiesz?
Non vuole.
Na pewno chcesz, tak?
Facci seguire su Instagram.
Uno margarita dla naszej pięknej córeczki. Już po plażowaniu, po szybkiej pizzy. Zmierzamy aktualnie do katakumb kapucynów. Ola, powiedz kilka słów.
Jedziemy do katakumb, nazwy tylko katakumby, bo to ogólnie nie jest typowo pod ziemią. Znajduje się tam 8000 zabalsamowanych zwłok, więc ja jestem podjarana. A więcej powiem na miejscu. Trzymaj się, trzymaj się. Jesteśmy w katakumbach w Palermo. Znajduje się tutaj 8000 ciał. Najstarszą zachowaną mumią jest ta, która wita przechodniów na wejściu. Jest to mumia pewnego zakonnika, już nie pamiętam, jak się nazywał, ale z 1522 roku. Najlepiej zachowaną jest zabalsamowane zwłoki Rosalii Lombardo, która zmarła w wieku 2 lat na oskrzelowe zapalenie płuc. I ojciec był tak zrozpaczony, że chciał gdzieś tam ją <laughs> zachować w jakiś sposób i oddał jej ciało do zabalsamowania do najlepszego w swoim fachu, specjalnego doktora. Jej ciało się tak dobrze zachowało, że do 2009 roku nic się z nim nie działo. Natomiast w 2009 zaczęło się powoli rozkładać, więc władze, że tak powiem, tutaj tych katakumb musieli zadziałać i zatrzymać rozkład, więc Rosalia jest w specjalnej takiej metalowej trumnie się znajduje. Właśnie z katakumb. Powiem Wam zupełnie szczerze, że o wiele większe wrażenie wywarło na mnie to te tutaj katakumby niż te w Paryżu, do których robiłam już chyba 3 podejścia czy 2 z Krystianem. No rzeczywiście te ciała są bardzo dobrze zachowane niektóre.
Zosia całe szczęście spała.
Co jeszcze możemy powiedzieć? Oczywiście jeśli chodzi tutaj o same te ciała, no to chowani byli głównie tutaj są mnisi, kapłani, wyżsi szczeblem wojskowi, arcybiskupi, no po prostu wyższe sfery były tu chowane. Biedota niestety nie stać ich było na taki pochówek. Co jeszcze, Kapka, można powiedzieć na ten temat?
No i rozbudowali to w momencie, kiedy ogarnęli, że ciała się konserwują.
Tak.
Bo było dobre
I jednym z ostatnich właśnie ciał, które zostały tutaj pochowane, no to była ta Rosalia Lombardo i miało to miejsce w 1920 roku, natomiast chyba w 1933 zostały już przez władze Palermo katakumby zamknięte i zabroniono pochówku tego rodzaju. Także to już wtedy to się już zakończyło. Zbombardowali to w 1943 roku, więc część ciał też uległa zniszczeniu. I podczas pożarów w 1966 roku również część ciał uległo zniszczeniu.
pożaru.
Także nie jest to wszystko to, co zostało odkryte. Ale robi wrażenie. Polecamy, naprawdę warto się wybrać. Tutaj na ulicach, słuchajcie, trzeba bardzo uważać, bo się nie mają jasnych przepisów, jeśli chodzi o przechodzenie <laughs> przez ulicę, nawet jeśli są pasy. I gdzieś słyszałam, że jeśli poruszasz się autem i umiesz jeździć po Sycylii, a zwłaszcza Palermo, to umiesz jeździć wszędzie. <laughs> Także tutaj przepisy nie obowiązują. Taki mały przeryw.
A przed nami Porta Nowa.
Brama, tak?
Jedna z najsłynniejszych bram Palermo.
Pięknie wszystko się zachowało, takie stare, co?
Przed chwilą mieliśmy dwa fenomeny. Jeden to ten pan właśnie, który teraz słychać muzykę. Ten pan, który siedział z głośnikiem, puszczał po prostu muzykę i na tym zarabiał. A drugi fenomen to pan, który sprzątał właśnie te kwadraty. I po prostu miał ustawioną skarbonkę i napisane, że sprząta miasto, bo inni tego nie robią i chciałby dzięki temu swojemu dobremu uczynkowi też zarabiać. Także powiem wam szczerze, tutaj w Palermo naprawdę bardzo fajny pomysł. Mówię o tym sprzątaniu oczywiście. Wczoraj tu właśnie byliśmy, przypominam. Tylko troszkę gorsza pogoda była.
Ogólnie mam taką propozycję, żeby teraz iść wpierdzielić tą pizzkę z drinkiem, dopóki Zoja śpi.
No i jaką jeszcze propozycję masz?
Później iść do domku, przebrać się, bo już trochę chłodno się robi. I pójść jeszcze się przejść dosłownie po tych ulicach, coś zjeść, te burgery na sam koniec wziąć.
Rzeczywiście z 30 do 28 spadła temperatura, trzeba iść się przebrać.
Już się czuję jak Włoszka, no. Muszę ubrać długie spodnie.
W sumie nie nagrywałem jeszcze wam przykładowych cen z restauracji. Może wam się to przydać. O, i dzisiaj się dzieje na głównej ulicy w Palermo. Bardzo, bardzo dużo turystów. Ola szuka pierwszych magnesów. Bierzemy sobie kolację. Pyszną kolacyjkę.
Schowajcie się, jak wszyscy, schowajcie się.
Pizza Diavola, lasagna,
Krystian ma towarzystwo. Towarzystwo ma dla siebie.
drineczki, Zojeczka nasza piękna.
Mamy audiencję.
Ale musiał zacząć padać deszcz. I nam wszystko zepsuł.
Ale nas nie złapał.
Kilka słów o jedzonku, moi drodzy.
Czekaj chwilę.
Mieliśmy mały festiwal pizzy.
Włączyło nam się tak zwane ssanie. I zamówiliśmy 4 pizze. 2 diavole, czyli z salami picante, z mozzarellą latte, czyli z taką w kulce.
A tam szef nas podlicza. O tu.
Mamona liczy.
Mamona liczy. Ile mu damy?
<laughs> Z cebulką była diavola i drugą, no w sensie drugi rodzaj pizzy, który wzięliśmy, to było quattro gusti, było z szyneczką, prosciutto cotto, z mozzarellą i w końcu z karczochami, bez parówek. No, do tego piliśmy sobie dzisiaj drineczki, aperolki, mojito.
No i to.
Ogólnie jesteśmy najedzeni, full.
A burgerka zjesz?
Mieliśmy zjeść burgery, ale nie damy rady. Chyba. To się jeszcze okaże w sumie. Nie mówię ostatniego, dzisiaj nie, to nie jest moje ostatnie słowo.
Jeszcze mam zupkę chińską w domu.
Jeszcze mam zupkę chińską.
Szybki spacerek po naszej dzielnicy.
To są Polaki, oszustwo. Włosi to są porządni ludzie.
Ten, co nas złapał na kredycika.
Tak, tak samo szykują. Mówią, że na przykład kosztuje drink 5 euro, a ostatecznie kosztuje 7 euro. I ci mówią, że to źle zapytałeś, bo te 2 euro więcej to płaci za to, że jest alkoholowe.
Co mówisz o ten?
No ale tak na całym świecie. Nie jesteśmy lokalsami, nie wiemy, gdzie dokładnie jeść, żeby nas nie oszwabili. Nas, biednych Polaczków, cebulaczków.